Tylko tyle? To wszyscy moi ludzie. Dobra, mniejsza o to. I co teraz mamy robić? Przebierzcie się w to. To macie rony teleportacyjne do mojego mistrza. Spotkamy się na miejscu. Co? Wy już tutaj? Nareszcie. Czekam na ciebie już bardzo długo. Mam dla ciebie nowe zadanie. I co teraz? Idź z nimi na górę, gdzie zaczną naukę. Gdy już ich zaprowadzisz, wróć do mnie. Oczywiście. Jack, to ty masz ich uczyć? Tak, nie martw się. Możesz wracać do mistrza. Wielkie dzięki, Jack. Mistrzu, wróciłem. Wspaniale. Teraz musisz przyłączyć się do straży. Dzięki temu dowiemy się więcej o planach paladynów. Dobrze. Wyruszę jutro o świcie. Zaczekaj. O co chodzi? Mam dla ciebie lepszą broń i pancerz. Mogą ci się przydać. Leżą w skrzyni. Dziękuję. Wezmę ten pancerz i broń oraz kilka eliksirów leczniczych. Mogą się przydać. Idę spać. Jutro będzie ciężki dzień.
I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. Time won't tear this damage anymore. Don't turn your back on me. I won't be ignored.